Dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego tak ważne jest dokładne zmywanie makijażu na noc i czym jest dwuetapowe oczyszczanie skóry. Gotowi? Zaczynamy! Dlaczego trzeba dokładnie zmywać makijaż na noc? Pozostawienie makijażu na noc może prowadzić do zatkania porów, co z kolei może powodować wypryski, zaskórniki i inne problemy skórne. Skóra regeneruje się w nocy, a pozostawienie makijażu może zakłócać ten proces. Ponadto oczyszczona skóra lepiej wchłania składniki odżywcze z produktów pielęgnacyjnych, co wspomaga regenerację i zdrowy wygląd skóry. Pamiętaj, zanieczyszczenia i makijaż mogą prowadzić do powstawania wolnych rodników, które przyspieszają proces starzenia się skóry. Czym jest dwuetapowe oczyszczanie? Pierwszy krok polega na użyciu olejku lub balsamu do demakijażu, który skutecznie rozpuszcza makijaż, sebum i zanieczyszczenia. Drugi krok to zastosowanie delikatnego środka myjącego na bazie wody, który usuwa resztki olejku oraz pozostałe zanieczyszczenia. I to wszystko na dziś. Pamiętajcie, aby dokładnie zmywać makijaż na noc i stosować dwuetapowe oczyszczanie dla zdrowej i promiennej skóry. Subskrybuj po więcej porad pielęgnacyjnych. Do zobaczenia!